Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzydziestym czwartym odcinku Zagrajmy w M T A BestPlay. Tak, obiecałem w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, Respekt jeden, nowy nick. Zbieramy sobie podkowy. Będę chciał z wami zebrać około stu pięćdziesięciu podków, pokazać wam, gdzie można je znaleźć. E, tak więc ruszamy. Zaczniemy sobie od Los Santos. Jesteśmy na, tutaj przy tej skoczni. Jak niektórzy wiedzą, spójrzcie bardzo w prawo. Nie no, większość powinno znać to miejsce. Jak gracie w G T A, to powinniście wiedzieć, co to za miejsce. Dobra, przydałoby się zrespawnować jakiś wóz. Weźmy sobie może e, Shaftera. I ruszamy. Kurde, nie oddzieliłem sobie plików od tego, od poprzedniego odcinka, trochę nie bardzo. Dobra, jedziemy sobie w pierwsze miejsce. Znaleźć podkowę. Niektórzy może już mają to, więc nie, nie muszą, domyślają się pewnie, gdzie ja jadę. Właśnie, pierwszą podkowę, jaką znajdziemy, będziemy mieli tutaj. Na samej górze dachu. Do niektórych miejsc to będziemy latać tymi helikopterami, wiecie, no jakoś się dostać do różnych ten. Część tych podków też jest, jak wiecie, na eventach. O ja pierdzielę. Nie, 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 no. Co ja zrobiłem? Tak, teraz, teraz, teraz to mi jest i naprawdę potrzebne, żeby zejść. Mogę sobie w sumie energika wziąć. Energię to najlepszy sposób, a nie jakiś klamota, ale pierwszy raz mi się tak udało wyjechać. Co próbowałem nieraz motorem wyskoczyć, motorem mi się nie udawało wyskoczyć. A co dopiero samochodem. Normalnie zachowuje się jak w Tokyo Drift, nie? Dosłownie, patrzcie. Uciekaj! Dobra, tyle to już dobiegniemy. Może jeszcze jeden poziom, tak? Dobra. Ale się popisałem. Nie skoczę na górę. Dobra, lecimy, lecimy. Jak widzicie, mamy pierwszą podkowę. Jest ona w rogu. Lokalizację powinniście znać bez problemu. Więc pierwszą podkowę mamy elegancko. Dobra, spawnuję sobie. E, weźmiemy sobie Energika. Energię. E, dobra, jest. I gdzieś tu można by było gdzieś wyskoczyć. Dobra, udało się. Elegancko. E, gdzie tu mamy następną podkowę w okolicy? Z tego, co dobrze mi się przypomina. E, jedno mamy, ale dziwnie on wygląda na tym motorze. E, już wam pokazuję. Jedną mamy, będziemy mieli tutaj na, tak na wybrzeżach, nawet dwie wam pokażę. Idziemy sobie. Tutaj, tutaj, tutaj skręcaj. Dobra, jest dobrze.
Tutaj to jest to terytorium balasów. Jak dobrze pamiętam, tam jest chyba ten, ten. Gdzieś tutaj jest ta chatka, szukamy chatki. To będziemy tak szukać w miarę możliwości, gdzie blisko nas zespawni. Tu mamy, jak widzicie, domek. Taki. To jest na samej gó-, to jest za, nad terenem balasów, yy, czy tych żółtych. Yy, więc powinniście też chyba w miarę ogarnąć ten teren, gdzie to jest. To jest też niedaleko, mamy tutaj tą, yy, powiem wam szczerze, tą skocznię zrobioną. Yy, poczekajcie, gdzie ta skocznia jest zrobiona? Ten, nie czaję bazy, gdzie ona dokładnie jest zrobiona, bo tam mamy w sumie też podkowę. To w sumie można by było ciekawie to nagrać. Czekajcie, bo ona ma chyba tutaj w pobliżu jest teleport. Tak. Yy, w prawo. Tam na przełaj musimy się kierować. No, jeszcze spadnę. Nie, udało się. Na szczęście. To gdzieś w tym kierunku. Jest skocznia, właśnie. Tu gdzieś przy skoczni mamy za tymi... Nie tak sobie to e, wyobrażałem. Ten wjazd, ale dobra. Energię daje radę. Tutaj mamy następną pod-, podkowę. To jest jakiś, nie pamiętam, skok czy coś. Yy, skocznia jakaś. Jak będziecie się teleportować, to ogarnijcie sprawę. Yy, w każdym odcinku będę wam pokazywał po dziesięć podków. Yy, jedziemy sobie, mamy tak więc zebrane trzy. Jedziemy sobie na doki. Chociaż przy okazji można by było jedną lokalizację, nawet dwie tutaj wam pokazać. Nawet kilka. Jeśli nie chcę się już w Los Santos bardzo zapuszczać. Bo trochę tak nie, to nie tak, tak jak planowałem, ale dobra, no plany się zmienią. Yy, najwyżej później będę wam jeździł i pokazywał. Mm. Tak, następną podkowę, nie wiem czy wiecie, Park Balasów, yy, z tym takim jeziorem po środku. Yy, podkowę będziemy mieli w tym tunelu tu następny. Tutaj jest, właśnie jak widzicie jest. Dobra, mamy podkowę. Jedziemy dalej. Następną podkowę tutaj w okolicach, co też możemy znaleźć, to jest na Stun Parku. Jak kojarzę. Widzicie, mamy Stun Park, nawet teleport jest.
Dobra. Jedziemy. E, możemy się w sumie pojawić na Grove Street. Na Grove Street mamy podkowę. No to od razu wam już pokażę. Czekajcie. Tutaj. Hmm, trochę będę wam mącił w głowach. Tutaj mamy podkowę. W budynku. Jest podkowa. No, a tady mamy na Grove Street. No to w sumie okolice. Mam nadzieję, że na Grove Street nikogo nie będzie, bo tam oczywiście to od razu rozruba by się zrobiła. Teleportujemy się na Grove Street. Wjeżdżamy tu, czy tam wchodzimy i widzicie, jest podkowa. Tu za domem Sweeta, za tym boiskiem. Mamy siedem podków. Dobra, jedziemy dalej. Eee, no niektórzy może jeszcze nie spotkali się, nie wszystkie podkowy tak zebrali, więc może tutaj po, popatrzą coś ode mnie, spojrzą, zobaczą coś. Eee, może no komuś się przyda ten poradnik. Następną mamy tutaj w wodzie, jak widzicie. Tutaj kiedyś tej wody nie było. O, mamy ósmą podkowę. To jest niedaleko Grove Street. Yy, I jeszcze dwie tu w okolicy i będziemy kończyć odcinek. Jedziemy. Yy, jak tu dojechać? Za Pigpenem, czyli za tym klubem stripteaserskim. Yy, tylko że musimy wjechać tutaj, jak widzicie, mamy no, centralnie za tym. O, jest. I mamy dziewiątą. I ostatnią tutaj w okolicy, też bardzo blisko, yy, jest podkowa yy, na bazie takiej. No to jest baza dla wszystkich, znaczy taka ogólna miejscówka. Kiedyś przypadkowo gdzieś zobaczyłem yy, podkowę. Jesteśmy, wchodzimy tutaj, jak widzicie, przy tym budynku takim wybudowanym przez tam moderatorów czy adminów. Wbijamy na górę. Zagranie, nie wiem, już pewnie widzieli, widzieliście. Wbijamy na dach i mamy na dachu podkowę. Ostatnią. Dobra, tak więc to by było tyle w tym odcinku. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, spotkamy się w następnym. Na razie, trzymajcie.